Cześć widzowie! Dormammu to międzywymiarowa istota rządząca mrocznym wymiarem, mogąca dawać ludziom nieśmiertelność. W dzisiejszym odcinku więc omówimy sobie potęgę Dormammu. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Przez całe swoje życie Dormammu zyskał takie tytuły jak jedyny, kosmiczny zdobywca, intencja całej ewolucji, powód wszelkiego istnienia, najgorszy zabójca świata astralnego, niszczyciel światów i zbawca światów, będąc pierwotną istotą dzierżącą niewiarygodnie potężną nadprzyrodzoną moc porównywalną do siły Apokalipsy, którą wykorzystywał do podbijania każdego wszechświata multiversum i będąc mocą potężniejszym od Doktora Strange'a, to dało mu się przechytrzyć, ale w przyszłości być może go pokona. Dormammu to po prostu personifikacja zniszczenia, megalomanii i bezwzględności, będąc istotą najpewniej całkowicie wrogą, a jako absolutny władca mrocznego wymiaru ma całkowitą kontrolę nad swoją magią i samym wymiarem, co znaczy, że jest wszechmocny w ramach swojego świata, manipulując materią i energią, mogąc stworzyć co tylko chce w swoim wymiarze, który oczywiście może rozrastać, i w porównaniu do ego Dormammu mógłby stworzyć tętniący życiem świat, gdyby tylko miał większe ambicje niż samotne kolonizowanie kosmosu. Dormammu jest ponadczasowy i nieśmiertelny, w czego wyniku opisuje się go jako prekursora czasu, jak i również posiada niezmierzony poziom siły, głównie ze względu na swój rozmiar i zdolności do zakrzywiania przestrzeni, co widać, kiedy manifestuje swoją kolosalną rękę, mogąc zmiażdżyć kogokolwiek jak robaka, mogąc również nadawać magiczne moce innym, czyniąc ich na tyle potężnymi, aby mogli stawić czoła Ancient One, pozyskując w szczególności zdolności do tworzenia kosmicznych odłamków, przy czym Dormammu może również przejmować kontrolę nad tymi, którym dał moc. Dormammu może używać mistycznych i kosmicznych energii, żeby powodować potężne wybuchy i ataki, tworząc też coś podobnego do macek wychodzących z ziemi, aby zabić Doktora Strange'a, oraz przyzywał odłamki materii, żeby go nimi przebić, mogąc korzystać także z telekinezy w celu rzucania wielkimi przedmiotami, z czego teoretycznie każda moc Dormammu znacznie wzrasta w zależności od tego, jak bardzo rozrośnie się jego mroczny wymiar, chociaż nie wiadomo, jak przebiega proces rozszerzania się tego wymiaru, ale najpewniej wypełniał on teren swoją mocą. Jego niebagatelny intelekt jest widoczny, kiedy manipuluje Kaeciliusem i resztą zelotów, aby wykonywali jego rozkazy, zwodząc ich za nos wizją pokoju, który nie ma końca i którego wszyscy pragnęli, a kiedy cel Dormammu został spełniony, wtedy chciał zmienić swoje marionetki w bezmyślne istoty, zaś prawdziwa moc Dormammu jest najlepiej widoczna w komiksach, gdzie Dormammu jest potężniejszy od Lucyfera, Marduka, Mefista i Satanisa, mogąc manipulować zaklęciami Odyna wbrew jego woli, co najlepiej ukazuje jego potęgę. Dormammu jest prawie nieśmiertelny, pokazując też, że jest w stanie pokonać Phoenix Force i być może nawet mógłby stworzyć w swoim wymiarze kamienie nieskończoności i co więcej jest zdolny do podróży w czasie, ale z tego nie korzysta, ponieważ pozbawia go to mocy, przy czym jest jeszcze prawie odporny na jakiekolwiek obrażenia fizyczne i mistyczne, a na wypadek jego zranienia Dormammu może się łatwo zregenerować, już nie mówiąc o tym, że jest odporny na choroby i toksyny i aby go zabić, trzeba by wymazać go z egzystencji.
Posiada nieograniczoną możliwość projekcji astralnej, będąc w stanie stawiać portale w dowolnych miejscach, którymi może do woli podróżować, a jego natura pozwala mu zmieniać swoje ciało i rozmiar, mogąc przybrać formę człowieka podobnie jak ego, jak i również może przyzwać żywioły natury, aby mu służyły, zaś jego słabością jest to, że poza swoim wymiarem jest dużo słabszy i wykazano, że nawet mała i tymczasowa szczelina wymiarowa w jego wymiarze osłabia go w jakimś stopniu, dzięki czemu Strange może rzucić mu rękawicę. Podsumowując, Dormammu jest jednym z najpotężniejszych istot w MCU i chociaż nie wiemy, ile zdołał pochłonąć wszechświatów, to jeżeli pochłonął tylko jeden, to w swoim wymiarze powinien móc konkurować z Thanosem z kamieniami nieskończoności. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i co myślicie o porażce Dormammu ze Strange'em. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!